Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich hodowców. Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Oława na trzecim locie konkursowym MWG Giewont. Oglądnijmy sobie może pogodę. Pogoda ładna, słoneczna. Niebo bezchmurne praktycznie. Widoczność też dobra. Można tam popatrzeć. Pogoda ładna. Przeczytam, Andrzej, może blomby. Czy się zgadzają?
Pierwsza blomba S13 00718 i druga S13 00717.
Zerwij. Jest godzina, dochodzi 8:15. Czekaj, Andrzej, ja się może odsunę dalej. Czekaj tu. Puszczaj, Andrzej. A, troszkę się trzeba ugiąć, ale poszło. Ładnie, obierają kierunek. Poszły. Życzymy wszystkim dobrego lotu.